I witam was, jestem Repus, to jest odcinek z Triviadora. No i muszę powiedzieć, że pod ostatnim odcinkiem bardzo mnie e, zaszokowaliście tym, co się stało, czyli że bardzo, czyli najlepszym odzewem pod Triviadorem dotychczas, jednocześnie jeżeli chodzi o komentarze, jak i o lajki. E, dlatego chciałem wam serdecznie podziękować. No i zagram sobie standard. Czemu? Ponieważ e, za dwie godziny się pakuję i jadę w pizdu na wakacje, więc chciałem to szybko nagrać i wyjaśnić parę spraw a propos tych gier. Jak tak ładny wynik poszedł, jeżeli chodzi o łapki, to nie jestem pewien, czy chcę, e, czy chcę zacząć inną grę przeglądarkową z widzami, ponieważ tutaj to trudno się zgrać z widzami, trudno o kontakt i tak dalej. E, a na przykład Margonem to by ktoś zobaczył po prostu wyjście przyjaciół, czy jestem i tak dalej. Ewentualnie inne osoby, no innych widzów. I a propos innych gier, tam na przykład My Fantasy Online.
Base selection.
Ja to dopiero zaczynam grać, może za tydzień bardziej się na tym skupię. E, bo na razie po prostu... O kurde, będzie problem, zależy kto wygra, gdzie postawię prowincję.
Expand your empire. Guess fast.
W którym roku... Okej, <laughs> lecimy. <clears throat> Nie będę się opierdzielać. Wow, wow, wow. Ja bym dał jakiś tysiąc dziewięćset dwudziesty na przykład, albo dziesiąty. A możliwe, że i tak byłbym najbliżej. Skoro niebieski, to stawiam prowincję tak. Stawiam prowincję tak, ale się wpieprzę. Niebieski weźmiemy tylko Pomorze, nie będzie mógł innej wziąć. No i dopiero zacząłem to My Fantasy Online, chciałem zobaczyć, jak to wygląda, czy jest na serio lepszy od Margonem i tak dalej. E, ale tak, w którą koduje się po raz pierwszy Mistrzostw Świata w siatkówce mężczyzn.
Guess fast. Too slow.
E, ale chyba zgadują, że <laughs> korzystam z podpowiedzi, jak tylko rok nie trafiam. Um, ale, ale uważam na, na pierwszy rzut oka, uważam, że Margonem jest lepszy. Z tego też powodu, chociażby, że Margonem, Margonem nie trzyma żadna fabuła, nawet na początku. Możesz sobie pójść w pizdu gdzie chcesz i robić co chcesz, a tu cię trzyma, nie możesz wyjść z miasta do tego levela i tak dalej. To mi tak trochę nie odpowiada. Ale zobaczymy, może się przekonam jeszcze. Poza tym z tego co tam My Fantasy Online, to mi się nie podobało.
Guess fast.
I N A. Coś tak strzelam. Uuu! Ale akurat teraz ten, z tego kamień, jak to było? Kamień z napisem Lofta, akurat kojarzyłem, ile tam osób mogło być. No, trochę ich było. No i pamiętam, jak było w My Fantasy Online, że się chodziło po prowincji i cię atakowały automatycznie stwory w niektórych miejscach. I to mi się nie podobało, z tego też powodu, że tych stworów nie było na mapie, po prostu zrobiłeś ileś kroków i tak cię atakowały.
Guess fast.
Ile dni liczył rok? trzysta sześćdziesiąt sześć. Strzelę. Tak, zgadywałem, że był przestępny. Ale wszystko wygrałem.
To nie będę bardzo bity teraz. I wykorzystam tego, e, ponieważ jeszcze mam misję z tymi skrzydłami, to zaatakuję Jeziorzan. Przecież to jest jedyna prowincja, z którą nie graniczę.
Let the battle begin.
Ja bym niebieski, niebieskiemu stolicy zaatakował chętnie, ale to zaatakuję w kolejnych turach. Je.
Answer it.
Okapi to... Roślina. Aj! Ale dał radę. E, I, a na przykład Margadonem jest tak, że masz szerszenia jakiegoś na przykład i pod, chcesz go zaatakować, to podchodzisz i atakujesz, a nie, że chodzisz po jakiejś mapce i co chwilę cię szerszenie atakują.
Answer it.
Truteń. Samiec pszczoły. No, pszczółkę Maję się oglądało.
Guess fast.
Ile boków mają dwa trójkąty i pięciokąt? Trójkąt. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, sześć. Dwanaście? To, co? Jedenaście. Kurde, nie podliczyłem do końca. Jak, jak on udzielił odpowiedzi, to myślałem, że no, nie ma już co myśleć. Jak jest bliżej, to był bliżej. No i trafił niestety. Dobra, co będzie teraz?
Answer, answer it.
Czerwoną planetą. Mars. No i co tam jeszcze?
Guess fast.
Neverwinterem się zastanawiam. For Story ktoś napisał. E, no i pomyślałem, że to nie najgorszy pomysł ten For Story. Kiedyś grałem, ale chyba przyszedł e, to For Story takie modernizacji graficzną, tak to upgrade graficzny. I po prostu się zastanawiam, Jan Sebastian Bach.
Answer it.
Urodził się w Liebensnach, czy jakoś tak. Niemiec. Też mu stolicę zaatakuje. Ale później, teraz ktoś inny ma ruch. Ciekawe, czy teraz się pożrą między sobą. Nie.
Answer it.
Nick Schumacher, Ralf, Jan Schumacher. Nick Schumacher, Ralf. Nick mi się zdawało. Teraz niebieski, może będzie chciał dobić stolicę. Oby zbił jeden poziom i później użyje wspomagacza, by zniszczyć.
Answer it.
Tak.
Answer it.
To teraz nie traf, w sumie też bym nie miał pojęcia. Tak, wybronił się i tu jest moja szansa na wygraną. Jest ten moment, w którym mogę wygrać. Mam głosowanie. Ja je kuźwa wykorzystam.
Answer it.
Pan Tadeusz. Andrzej Wajda.
Guess fast.
Ach, ilu części złożony jest masyw górski Giewontów? Dwóch? Trzech. Ale strzeliłem pierwszy i zniknął. Byłem w... E, nie, na, na samym Giewoncie nie wiem, czy byłem.
You have conquered the Green Empire.
Ale na stówę byłem no w Zakopanem. Mi się kojarzyło, że z dwóch, ale chyba z tego... Mom-, wy... Dwa. Z tego miejsca, co widziałem. Ale gdzieś tam była jeszcze jakaś góra, której nie widziałem. No jak to zdobędziesz, to kij z tobą.
Answer it.
Algierii, Turcji, Mauretanii, Półksiężyc i Korona. Sierp i młot.
Guess fast.
Nie wiem, dziesięć? Strzelam. piętnaście, ale byłem chyba bliżej, tak. Więc kija mi możesz teraz zrobić. No jak to zdobędziesz. Patrz, jeszcze taki myk ci zrobię. Żeś mi stolicy nie zajęła. Ja aż twoją zaatakuję.
Answer it.
<laughs> I umarł. Jagiełło? Tak.
Guess fast.
dwa tysiące czternasty. Czy mam piętnasty? Bo to jest... Nie? Opublikowano? Mein Kampf? To wtedy? Ja myślałem, że on mniej więcej później napisał Mein Kampf. Bo wiem, że nikt nie chciał tego publikować.
Answer it.
Kawon to inaczej, kastrowany kogut. Kastrowany kogut wcisnę. Nikt nie chciał tego publikować i dopiero po osiemdziesiąt lat po śmierci autora wygasają prawa autorskie. I ktoś mógł inny opublikować tę książkę.
Answer it.
Puszki Coca-Coli. Pablo Picasso. Je, mur ochronny.
Answer it.
Siostrę Alinę. No, oglądało się G F Darwin. Easy wygrana, kolejna. No, to dowodzi mojemu skromnemu intelektowi.
Game over.
No, dobra, dużemu intele-, intelektowi. <clears throat> A więc a propos gier, teraz dokończę szybko. Um, może będzie coś, może w końcu zrobię jakąś ankietę, czy chcecie inną grę przeglądarkową, jednocześnie jaką grę przeglądarkową.
Glorious victory.
E, no i się zastanowię, tak właśnie myślę nad jakimiś grami, które są jak Drakensang, Margonem, Four Story, takie, których nie, nie trzeba prawie nic pobierać, albo bardzo mało, które nie mają także jakichś wielkich wymagań graficznych, które na każdemu pójdzie, pójdzie, bo Triviador to raczej każdemu pójdzie, ale na przykład dajmy na to Neverwinter, kilka gigabajtów pobierania lub nawet kilkanaście i nie każdemu pójdzie, Smite tak samo.
Nawet LOL by nie każdemu mógł pójść, albo pójść, albo, ale na bardzo niskich. E, co tam jeszcze? Dota no na pewno nie, czy mało kto chyba z Polaków w Dota gra. E, to, co tam jeszcze? E, Star Wars, na przykład The Old Republic, dosyć dobra gra, jak jest teraz to e, free to play. Chociaż free to play jest tak tam ograniczony. Na przykład na początku możesz zdobyć od razu sprint, albo musisz czekać chyba do dziesiątego levela, żeby zdobyć sprint, co pozwala ci szybciej się poruszać, bez, nie będąc w bitwie. A tak to biegasz, kurwa, jak ślamazara. Um, I co tam jeszcze? Jakieś takie gry, co mogą przyjść do głowy na szybko. Drakensang, no właśnie myślałem, że też mógłby być, chociaż ostatnio co zauważyłem, to trzeba go chyba pobierać, ale bardzo mało. To jest praktycznie nic. I chodzi mi bardziej o takie gry, które dałoby się pograć, grać po prostu, a nie na przykład, w, że jak chcesz grać, to wchodzisz i grasz, a nie na przykład, że wchodzisz raz na dzień i tyle ci wystarcza, jak na przykład w plemionach, o to mi chodzi. Więc poczekam ten tydzień. Wy możecie podawać przez ten tydzień propozycje i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Za tydzień też jeszcze może na jakiś inny pomysł wpadnę w przeciągu tygodnia. To by wszystko. Do zobaczenia, cześć, pa.